Cześć, cześć, cześć. Przyszedł do mnie S M S z firmy kurierskiej, moi drodzy. Także wybaczcie, ale muszę iść odebrać paczuszkę, bo to coś bardzo ważnego dla mnie. Mam. Cóż do mnie przyszło, moi drodzy. Rzecz, której wyczekiwałem całe dwa dni. Jednak to jest teraz, nie? Życie. Zamawiasz coś i następnego dnia już jest. A kiedyś się zamawiało k***a koszulkę Cristiano Ronaldo z Real Madryt i przychodziła po trzech miesiącach. Albo w ogóle nie przychodziła. Otóż to, co to, co to jest? Jest to filtr do szluga. Takie urządzonko, takie urządzonko. Czyli wychodzi na to, że dzięki temu ustrojstwu, nie wiem, czy to widać dokładnie na foto, foto. Czy jest lepiej tak, czy jest lepiej jak było wcześniej? Może zróbmy tak. Teraz będę tutaj stał i gadał jakby z tym filtrem, który nałożyłem, a teraz będzie bez filtra. No jest różnica, cholera jasna, nie? Teraz będzie to fajnie widać. Muszę wam opowiedzieć całą genezę powstania problemu. Paręnaście dni temu była fala ogromnych upałów. I to takich naprawdę cholernych. No pewnie wszyscy w Polsce mieszkacie, także wiecie. Tak się niestety zdarzyło, że ja calutki ten Dzień Boży, który był pierwszym dniem upałów, musiałem spędzić yy, hasając sobie po mieście z punktu A do punktu Z, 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 X, Y, Z. No i tak się niefortunnie złożyło, że sześciokrotnie korzystałem z usług zielonych rycerzyków, bolciarzyków, którzy mieli ułatwiać nasze życie. A tak się zdarzyło, że oni mi je utrudnili. Znaczy może w pewnym sensie je ułatwili, ale za jaką cenę? Było to, pamiętam, w czwartek i pamiętam, że tego dnia było naprawdę trzydzieści sześć stopni. I wiecie, to nie jest taka temperatura, w której przyjemnie jest na zewnątrz. To nie jest tam dwadzieścia pięć stopni, że po prostu idziesz sobie w krótkim rękawku i w krótkich spodenkach i jest całkiem przyjemnie. Wodę trzeba pić, drzwi od łazienki otwarte, krzesła krzywo, Holender jasny. Powinno być tak, że wsiadasz do furki, jest klimatyzacja, no to jakoś sobie tam przeżyjesz, tak? A z sześciu panów tylko jeden posiadał na swoim okręcie klimatyzację. Może nie tyle co posiadał, bo posiadał to pewnie każdy, ale tylko u niego działała. Reszta, wszyscy, kurwa, szyba nawet w bagażniku była otwarta, ale no po prostu była już tragedia i wracając do domu około godziny tam szesnastej, już ostatnim przejazdem, no to widzę, że będzie Mercedes E-klasa. Genialnie, wspaniale. Pewnie przyjedzie, wiecie, pan, biała koszula, na chillu No i klimatyzacja to będzie aż, aż za zimno, będę aż prosił, żeby on skręcił. To się oczywiście nie stało. Z daleka widziałem, że jedzie chłop, wszystkie okna ma otwarte, gotuje się wszystko was, łeb boli, po prostu oczy bolą, no tragedia jest. Następnego dnia już miałem wolne. Musiałem. No ale, no bo dzień wcześniej sobie myślę, cholera jasna. Taksóweczką była tragedia. Nie ma nikt klimatyzacji, nie ma co. No a jednak w tramwajach, jak się nieraz wchodzi, no to po rajtuzach wieje. I obok mnie na przystanku stał taki śmieszny pan, taki wiecie, po czterdziestce, w sandale. Weszliśmy środkowym wejściem do tego autobusu. Ja tak patrzę na niego, on tak patrzy na mnie. Ja tak patrzę po ludziach. Łeb tak wystawił za szybę i próbuje złapać powietrze. Inna babka z bąbelkiem była, to po prostu widzę, że ona, ona umiera, bąbelek musi przeżyć, bo jego też do okna po prostu wystawia, a ona tam z tyłu już czerwona, widać, że poci się i, i umiera po prostu z braku powietrza. No ja tak też siedzę i widzę inni ludzie tacy kurwa poryci. No i myślę sobie, gość włączył ogrzewanie. Było czuć, że wieje kurwa gorącym powietrzem. No i ten gość, który ze mną wszedł, idzie do kierowcy, puka mu i mówi: panie, nie ta pora roku! Ogrzewanie pan włączył! Ja się trochę tam uśmiałem, bo gość po prostu widać było, że już też nie wie, co się dzieje. No i kierowca wyszedł, tak wyszedł. Popatrzył, wyłączył i jedziemy dalej. Jakby nie, że włączmy klimatyzację może. Ludziom jest gorąco, jest trzydzieści siedem stopni. Nie, wyłączmy wszystko. Transport publiczny, gdzie po prostu to must have. To wręcz powinna być jakaś ustawa, że musi być włączona klimatyzacja. Ja nie wiem, czy ona nie działa, czy oni mają tak w dupie, że po prostu jedziesz tym autobusem i tego nikt nie sprawdza i ta klimatyzacja nie działa, czy oni nie włączają tego specjalnie. Przecież on kabinę ma oddzieloną od nas i może nam włączyć sobie nie. Ale jak jedziesz rano, o siódmej rano do pracy, jest czternaście stopni w jakiś dzień latem, to kurwa na maksa. Na maksa jest włączona klimatyzacja i po Hawajkach ci wieje, stoisz tak, żeby zaraz wysiąść po prostu.
Po prostu.
Później wychodzisz do ciepłego i kurwa nie wiesz, co się dzieje, po prostu jak jest gorący dzień, to nie, włączmy ogrzewanie.
Po prostu.
Wracając do meritum, wracając sobie tak na kwadrat, do dziupli, zastanawiam się, co ja zrobię w domu. Zimny prysznic, ale wiecie, to jest na chwilę, na dłuższą metę wiadomo, nie będę chodził co godzinę brać prysznicu. Basenika dmuchanego sobie na balkonie raczej nie jebnę. W misce z lodem nie będę siedział, ba do akwarium wkładać nie zamierzam, dlatego no, trzeba coś wymyślić, żeby jednak schłodzić swoje ciało. Jakiś napój, napitek, no ale teraz wiecie, cóż wybrać. Woda to ma jakoś umilić czas, tak? Nie będę cały czas chodził i pił wody, tylko chodzi o to, żeby się czymś zająć. Jakieś soki, Pepsi, no za słodkie to jest wszystko, za dużo też tego nie wypijesz. Jedyna rzecz, która pozostaje, jest oczywiście piwko. Wiem, że są tacy, że po trzech piwach im się lepiej zasypia i lepiej wstaje, lepiej funkcjonuje. Poza tym w taką pogodę gorącą, ta faza alkoholowa, minimalna, nawet po jednym piwie, sprawia od razu, że po prostu człowiek, yy, mi na przykład się strasznie robi gorąco wtedy, jak jest upalnie, jeszcze sobie wypijesz piwko, no robi się strasznie gorąco. Trzeba spróbować czegoś alternatywnego, ale żeby zachować tą główną Podstawę tej przyjemności. Mowa jest tutaj o piwkach, tyle że bezalkoholowych. Widziałem, że jest ich bardzo dużo na rynku i naprawdę chyba każdy komercyjny producent już stworzył swoją odmianę piwa bezalkoholową. No i ja sam chciałbym sprawdzić, czy to warta grzechu, czy nie warta. W taki upalny dzień na przykład ma dużo witamin, dobrze nawadnia, ponoć też ułatwia zasypianie. Można sobie to tak pić i pić, sączyć cały dzień, zimne takie piweczko i się ochładzać i nawadniać dodatkowo, a nie odwadniać, jakbyśmy pili zwykłe piwo. Dobrze, że to są piwo bezalkoholowe, bo ja o godzinie dziewiątej byłem w Żabce i później z tymi piwami idę i wiecie, jak idę z dwoma torbami, które szeleszczą, no i ludzie nie wiedzą, że to są bezalkoholowe piwa. Ja miałem ochotę tylko... To są bezalkoholowe piwa, proszę pana. Ja nie jestem alkoholikiem, nie kupuję dziesięć, dwunastu piw rano, we wtorek. Jak widzicie, piw jest trochę ponad dziesięć, bo aż jedenaście. Wszystkie piwka, które tutaj widzicie, myślę, że są znane każdemu. Każdy z Was na pewno albo pił, albo widział, albo widział, jak ktoś pije, albo widział, jak ktoś po tym żyga. Czy w ogóle któreś z tych piw będzie na tyle smaczne, żeby mogło w ogóle ono konkurować ze zwykłym browarkiem? Pierwsze piwo, które zagościło na moim biureczko blacie, to piwo Lech. Pyszny Leszek, pewnie każdemu znany. Lech Fre, wąchamy, pijemy. Next one. Okej. Sprawdzamy zapach. Gdzieś tam te nutki piwskie są. Nie wiem, mi to trochę pachnie jak mokry herbatnik. Przelejemy do szklaneczki. Powiedzmy, że wszystkie piwa będę lał jednakowo, nie po ściance. Jeszcze raz sprawdzimy zapach. No jeżeli bym to dostał rzeczywiście do powąchania z zamkniętymi oczami i musiałbym zgadnąć, co to jest, raczej bym nie powiedział, że jest to piwo. Bardzo, no leciutko taki wyczuwalny, nie wiem, nawet taki orężadowy bym powiedział troszeczkę zapach. Sprawdźmy yy, smaczek. Nie jest złe. No cóż rzec można. Nie jest na pewno złe. Jedynie posmak, który zostaje później na ustach, jest taki troszeczkę, że chcielibyśmy go sobie przepłukać, ale nie jest jakiś bardzo intensywny. No rzeczywiście smakuje to troszeczkę tak, jakbyście chmiel i jakiś jęczmień trzymali w wodzie przez tydzień i później tą wodę wypili. Czy jest to piwo, czy jest to, znaczy piwo to jest, ale smak jest powiedzmy zbliżony do takiego normalnego piwska? Nie. No dla mnie nie. Dla mnie bardziej jest to taki napój piwny. Czy kupiłbym sobie takie piwko, powiedzmy na właśnie wieczór ciepły? Yy, póki co, jeżeli nie byłoby innych, myślę, że tak, jest ok. Yy, ale w skali takiej powiedzmy od jeden do dziesięciu, to dostałoby to piwko punktów pięć, ponieważ ani nie jest pyszne, zajebiste, ani też nie jest niedobre, czyli tak powiedzmy porównie. A następne pod moją ręką jest piwo Łomżunia. Łomżunia ma świetne reklamy, bardzo lubię, także miejmy nadzieję, że piweczko też robią dobre i to piweczko zero.
O, widzicie, tutaj już jest zapach całkowicie inny, gorszy. Czy zapach ma jakieś znaczenie? Liczy się smak, tak? Także stestujmy. Rzempnijmy sobie. Yy, powiedziałbym, że to piwo jest bardzo podobne do Lecha, wręcz identyczne. Lekką nutą, może to chodzi o ten ryż, ale z taką nutą słodyczy. No i nie pozostawia, nie pozostawia to nam na języku yy, posmaku, który jest jakby niepożądany. Dziesiąta rano, a ja kupiłem sobie dwanaście piw. Będę je pił. Bardzo podobne, bardzo zbliżone piwo do Lecha. Z lekką nutą, właśnie taką lekko. To jest słodko, może przez to, że wiadomo, że to jest ryż, to trochę to yy, podpinam pod ryżowy posmak, ale rzeczywiście smakuje to trochę nie jak taki stricte ryż, jakbyście sobie ugotowali ryż, ale gdyby to były takie przetwory ryżowe, typu jakiś makaron ryżowy, tego typu rzeczy. Taki posmak gdzieś tam się unosi w tafli tego piwnego morza. Następne piweczko, które przyszło nam przetestować, to piwo Zatecki. Czeskie piwo, z tego co się orientuję. To jeszcze inne, cholera jasna. Tutaj czuć nuty mocno cytrusowe. Praktycznie tylko je. Bardzo nikły smak, słabo wyczuwalny, taki wręcz płaski. Z piwa niewiele tu zostało. Czuć bardziej, jakbyśmy pili właśnie wodę, to jest gazowana i ma leciutką goryczkę. To tyle. Niewiele. Wydaje mi się, że poprzednie więcej od siebie dawały, więcej prezentowały. Tu ubogo. Tu bieda. Tego bym sobie chyba nie kupił. A kupiłem. Co ja z tymi piwami zrobię potem? Także następny jest Carlsberg. Czy jak to się tam czyta? Oj, tutaj, tutaj rzeczywiście czuć nutę chmielu. Każdy z tych piw ma coś takiego, że jest ten posmak piwa bezalkoholowego i do tego jest jakaś nuta, albo jej nie ma wcale. Tutaj jest nuta chmielu, tam była nuta ryżu. Kurwa, aż łeb mi wariuje od doznań. Ono smakuje tak jak łomża, a na końcu jest posmak, jakbyście zjedli pizzę i byście beknęli. Tak mi się kojarzy. Tyle mogę powiedzieć o tym piwie. Ale jestem cholera nieprofesjonalny. Zapomniałem ocen wystawiać. To Łomża... Łomża będzie miała sześć. Zatecki będzie miał trzy. A to będzie miało też sześć. Następną propozycją i przyjacielem z mojej lodówki będzie jedno piwko z rodziny Żywca. Dokładnie jest to Żywiec I P A, chmielowe i aromatyczne. Tutaj to aż jebie jaraniem. Często jak macie chmielowe piwo, to ono wali jaraniem. To to właśnie tak wali, a to jest bardzo dobry znak, bo to jest piwo bezalkoholowe, więc powinno jakby w ogóle nie pachnieć.
To naprawdę czuć po zapachu, że to jest piwo. Przede wszystkim czuć chmiel, ale czuć piwo. Inne totalnie niż wszystkie poprzednie. Posmak, który góruje tutaj, jest taki mocno prażony, lekko taki orzechowy. Może to właśnie jest ten chmiel. Jest lekko bardziej gorzkawe niż tamte piwa. Ale takie chmielowe chyba musi być, no bo tu goryczka jest na trzy na cztery. Co prawda ja nie jestem fanem piw chmielowych, bardziej lubię piwa pszeniczne. Jeżeli chodzi o ocenę tego piwa, no sześć punktów. Nie dam więcej, bo jest naprawdę smaczne, ale nie są to moje smaki. Więc jeżeli chodzi o taką moją skalę subiektywną, sześć punktów na tle z tamtymi. Każdy z tych piw miał tą taką podstawę zwykłego piwa bezalkoholowego z jakąś nutą. Tak? Dla mnie tą podstawą powiedzmy był ten Lech, bo on nic nie wnosił, a miał tylko nutę, po prostu piwo bezalkoholowe, no tak to trzeba nazwać. No, tak jak wcześniej mówiłem, jakby poleżał chmiel, jęczmień w wodzie i tą wodę pijecie. No to to jest powiedzmy ta nasza podstawa i do tego dokładamy jakiś aromat. W tym przypadku jest to mocny aromat chmielu, który podczas picia uwalnia się smakiem lekko takim prażonym, orzechowym. Tak to odczułem. Koniec. Kropka. Teraz piwo Henken. To niestety pachnie żygiem. A teraz pachnie jabłkiem. Smakuje jak gazowana woda z basenu. Naprawdę, trochę, trochę mydła. Trochę mydłem. I o, teraz na końcu poczułem posmak chrupków orzechowych. Lekka goryczka na końcu gdzieś tam, taki płytki, płaski smak. Raczej nie moje klimaty. Ocena... Kurwa, trzeba myć, co chwila te szklanki. To pachnie jak te takie żelki, co na przykład typ w Zakopanem stoi z takimi długimi żelkami. To te takie najgorsze. To w zapachu tylko to czuć, tego żelka. Nie, to dziwne takie. Bardzo dziwne. Wszystkie smaki tu są. Strasznie gorzkie w ogóle. Połączenie wszystkich tych piw razem i na końcu gorzkie. Także ja dziękuję, nie, chyba nie, nie dopiję. Po prostu niedobre, no co będę dopił, Jezus. Łyka wziąłem, to idę dalej, kogo to obchodzi, jak to smakuje. Teraz czas na kolejnego żywca. Tym razem żywiec biały. Wcześniejszy żywiec chmielowy był yy, nawet dobry. Także jestem bardzo pozytywnie nastawiony do tego piwka, szczególnie, że jest to piwo pszeniczne, czyli takie, które ubóstwiam. A, zapach. To pachnie trochę jak wchodzicie do pizzerii, gdzie mają, gdzie robią pizzę przy tobie, to tak pachnie właśnie. Piekarnikiem od pizzy. Ładny zapach. Ma taką mocną podstawę tego piwa bezalkoholowego, ale ma coś w sobie takiego, co sprawia, że jest lepszy. Z piwem pszenicznym, takim normalnym, alkoholowym, ma to niewiele wspólnego. Ten taki klasyczny posmak, który jakby najbardziej mnie interesuje w piwie, w piwie pszenicznym, tutaj on gdzieś znika, nie ma go. Czy zastąpi piwo? No nie wiem, ale jest okej, tak? Powiedzmy, że z tych tutaj wypitych na razie jest najlepszy. No myślę, że na siedem punktów zasłużył, ale nie na więcej. Ja liczę, że będzie coś jeszcze lepszego. A naszym następnym koleżką będzie Tyskie.
To też trochę żygiem. Też lekko orężadowy zapach. Mocno goryczkowy smak. Taka nuta wręcz. Początkowo pijecie po prostu napój, który jest gazowany, wodnisty i zostaje taka goryczkowa nuta. Jakiś taki dziwny potem posmak. Nie, to mi nie smakuje. Tu też trzy punkty. Cholera jasna, to nie. Tyskie piwo, nie polubimy się. Niestety. Nic, po prostu taka płaska gorycz, no. I tyle. Ostatni żywiec, zwykły, klasyczny, tak? Pachnie niemalże identycznie jak żywiec chmielowy. O! W końcu coś wiem. Tak samo jak żywiec chmielowy, ale mam bardzo mocną nutę miodu. Takiego miodu, wiecie, prawdziwego miodu, takiego ciemnego miodu. I to tak, to teraz tylko ten miód czuję. Na początku była jeszcze taka chmielowa nuta, a teraz sam miód po prostu. No, tu już jest taki wymieszany. Bym powiedział, że czuć leciutko nutkę tego miodka i leciutko nutkę chmielka, ale nic nad wyraz. W smaku też czuć miód, czuć też gorycz i trochę chmiel. Szczerze jest ok. Jest naprawdę bardzo spoko. Yy, ma przynajmniej jakiś smak. Teraz poczułem jeszcze minimalny aromat bobu. Wiecie, co to jest bób? Bubr. Pijemy sobie, czujemy lekki smak takiego właśnie, no pseudo-chmielowego piwa, trzeba to tak nazwać, który w tym samym momencie niesie ze sobą nutę takiego ciemnego miodu. No i jak już wypijemy, to zostaje nam posmak bobu. Także kurwa nie wiem, jak oni to zrobili. No jest to, jest to fajne. Myślę, że na przykład jak jedziemy na grilla i byśmy to do, pili do jakiejś kiełbaski, abyśmy jechali autem i byśmy nie mogli wypić alkoholu, to to jest okej. To jest naprawdę bardzo spoko. Ile punktów? Chyba osiem. Chyba osiem, bo jest chyba najlepsze z tych wszystkich, które tutaj były pite. Jest też najciekawsze. Żywiec, wam powiem, dobrze wypada w tej konkurencji. Dobrze wypada. A ostatnia jest przez niektórych uwielbiana, przez innych znienawidzona. Korona! Orężatką, ale taką lepszą orężatką. Kurczę, inne niż wszystkie te pozostałe. Jakimś zbożem takim. Kukurydzą. Jest bardzo zbliżone do zwykłej korony. Ogólnie korona, z tego co ja pamiętam, nie ma takiego bardzo wyrazistego smaku, jest taka raczej płytka. To jest jeszcze bardziej płytkie od y, klasycznej korony alkoholowej, ale wiecie, tamte wszystkie piwa były po prostu czymś całkowicie innym od ich alkoholowych odpowiedników. A to, bym powiedział, że jest to samo, czym jest korona, tylko że po prostu bardziej rozwodniona. Czy to dobrze? Myślę, że tak, no bo jednak jak ktoś lubi koronę, a idzie na takiego właśnie na przykład grilla, albo nie wiem, idzie na spotkanie z znajomymi, ale jest autem, albo musi zaraz wracać, no to chce sobie wypić piwko. Proszę bardzo.
Myślę, że powinna ona również dostać osiem punktów z tego względu, że odzwierciedla rzeczywisty smak swojego, można to nazwać takiego tatuśka. Test został zakończony, dziś mamy już dzień następny, w którym jeszcze postanowiłem sobie wypić jedno z tych piwek bezalkoholowych i sprawdzić, jak w ciągu dnia w takich normalnych warunkach, nie takich laboratoryjnych, wygląda picie takiego piwa, jak ono wpływa, jak smakuje, jakie odczucia we mnie generuje. Po wypiciu tych wszystkich piw, jak i to dzisiejsze, stwierdzam, że piw alkoholowych, zwyczajnych naszych ulubionych, niestety to piwo nie wygryzie. Nie ma takiej opcji.
Udowodniłem wam.
Zbyt bardzo odbiega smakiem od swoich pierwowzorów. Co więc z tymi piwami zrobić? Wylać. Na stałe zamieniać go nie mam zamiaru. Z wszystkich tych piw, które przetestowałem, udało się wyłonić chyba trzy z tego co pamiętam, które smakiem swoim dosyć mnie zaskoczyły. Co prawda ten smak odbiegał bardzo od swoich pierwowzorów, ale nie była to zwykła woda z chmielem, ale jakiś smak, który niósł za sobą jakąś swoją głębię i jakieś ciekawe bardzo aromaty. Także jeżeli macie ochotę, to sobie przetestujcie, a ja jeżeli będę sięgał po piwo bezalkoholowe, to już wiem po które. Jest jeszcze jedna rzecz, która ostatnio chodzi mi po głowie, która męczy mnie bezlitosnie już chyba kilka albo nawet kilkanaście lat, odkąd w ogóle jestem rozumnym człowiekiem, ale to już następnym razem.